Hello, Derek.
Cześć, Darek.
What's up?
Co tam?
Empire here.
Tutaj Imperium.
Empire Polish Freak.
Imperium polskich freak fightów.
I have one question for you, Derek.
Mam jedno pytanie do ciebie.
What do you mean when you're talking about my country that Poland is country white peoples?
Co masz na myśli, kiedy mówisz, że Polska to kraj dzikusów?
What do you mean?
Co masz na myśli?
Because many people in the Poland thinking the same what you, that Usyk not get low blow.
Ponieważ wiele osób w Polsce myśli tak samo jak ty, że Usyk nie dostał ciosu poniżej pasa.
Me too. I thinking that uh, Usyk not get low blow, but today is not important
Ja też tak myślę. Ale dzisiaj to nie jest ważne,
because today is next day.
bo dzisiaj jest następny dzień.
Life goes on.
Życie toczy się dalej.
Take a decision.
Wyluzuj, człowieku.
But you must know that Poland is the great country.
Ale musisz wiedzieć, że Polska to wspaniały kraj.
Hello, Derek.
Cześć, Darek.